Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, to kolejny odcinek z Ultimate Custom Night Wyzwań widzów. Znaleźliśmy się w pierwszym wyzwaniu w tym odcinku. Na początku nic takiego za bardzo ciężkiego, tylko tutaj Freddy będzie trochę nam przeszkadzał, wiatraka chyba nie będziemy mogli wyłączać, bo będziemy o tym zapominać, oczywiście ja będę. I jeszcze ten Helpy. No i Rockstar Freddy, ale oczywiście Helpy chyba pomoże nam w targnięciu z Rockstar Freddy, ale zobaczymy, jak nam to wszystko pójdzie.
Thank you for depositing 5 coins.
No.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
No i pięknie, pięknie.
Please deposit 5 coins.
Ale patrzcie, widzieliście to?
Thank you for depositing 5 coins.
Chwila ciszy, chwila ciszy.
Now I will tell you a story.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
No, to było niezłe.
Happy zbytnio nie pomaga w tym odcinku, widzę.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Już go klikałem, no.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Nie chcę tak głupio umrzeć, no proszę bardzo.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit. Thank you for depositing 5 coins.
Masz to. No i zrobione. A oto nasze kolejne wyzwanie. Niestety mam tutaj Baby i Leftiego i będziemy musieli sobie jakoś poradzić. To i Freddy to tak w swoim czasie jeszcze ten Freddy, Boże. No lepiej być nie mogło, no. Może spadać stąd.
Się. Proszę cię. Nie! Zdążyłem. O Jezus. Spokojnie. Nie. Teraz ja muszę nadrobić prąd. No, czwarta AM. Wiaterek w domu zawsze spoko. Dobra.
Bałem się, że już tutaj Freddy przegrał i już leci po mnie. Już się bałem.
The pizza remains.
To by było bardzo nieprzyjemnie, jakby on teraz tak po mnie przyleciał. W ostatniej niecałej pół minucie.
Now I will tell you.
Albo Golden Freddy pokrzyżował moje plany. Albo Ennard. Albo Freddy. Tutaj jeszcze nie podszedł. No nie ma. No i zrobione.